Poczta Polska to jedna z największych firm w naszym kraju. Posiada ona siedem i pół tysiąca placówek na terenie całego kraju, a tym samym każdej gminy. Zatrudnia ponad pięćdziesiąt pięć tysięcy ludzi, będąc trzecim największym pracodawcą na terenie kraju. Jednak za tymi wielkimi liczbami stoją liczne problemy. Przepalone pieniądze na pracowników, brak pieniędzy na inwestycje, pełna szafa pomysłów, których nikt nigdy nie wykorzystał. Wisienką na tym popapranym torcie jest cały system firmy, który jest z dwutysięcznego roku. Jednak przed pocztą wielka nadzieja w postaci prezesa, który ma ogromne plany naprawcze. Więc zostaw suba, a ja zapraszam do oglądania. Poczta Polska ma cały ogrom problemów, które od lat od środka trawił jej organizm. Brak inwestycji zarówno państwa, jak i firmy. Od lat państwo polskie pomija tę firmę i nieważne, kto jest u władzy, zawsze poczta jest pomijana. Interesy publiczne praktycznie zawsze kręciły się wokół Orlenu albo innych jego aktualnych członów, takich jak Energa, P G N I G czy Lotos. Nawet niejednokrotnie polscy politycy, którzy są swego rodzaju influencerami, śmiali się na Twitterze z Poczty Polskiej. Ciekawą sprawą jest też to, że w poczcie działa blisko sto różnych związków zawodowych, których przedstawiciele są na kierowniczych oraz menadżerskich stanowiskach, czyli konflikt interesów w tym przypadku jest w zasadzie pewny. Bo jak niby oni negocjują podwyżki? Samemu ze sobą? Ale to chyba proste i przyjemne negocjacje. Firma przez lata musiała trzymać nie tylko nierentownych pracowników, ale także nierentowne placówki pocztowe. Oprócz obowiązku utrzymywania nierentownych placówek w mniejszych miejscowościach, Poczta Polska dodatkowo skupiała się na rynku, na który miała prawny monopol, czyli na rynku listów. W dwutysięcznym roku rynek ten w Polsce był wart ponad osiem miliardów złotych. dwadzieścia lat później skurczył się o ponad połowę i był wart trzy przecinek pięćdziesiąt cztery miliarda złotych. Poczta Polska długo odrzucała wejście na rynek paczek, pomimo tego, że na początku to ona miała największe predykcje do tego, aby zostać tam największym graczem. Zbawcą państwowej firmy ma być człowiek, który w trudnej i problematycznej restrukturyzacji czuje się jak ryba w wodzie. Sebastian Mikosz, bo to o nim mowa, nie pierwszy raz bierze udział w naprawdę hardkorowej naprawie giganta. Przed przejęciem sterów w Poczcie Polskiej był między innymi prezesem polskich linii lotniczych LOT czy Kenya Airways. Szerokie doświadczenie w pracy w trudnych warunkach przyda się niezmiernie w spółce, która z roku na rok powiększa swoje zadłużenie, bo tak właśnie jest aktualnie w poczcie i tak kiedyś było w liniach lotniczych, w których pracował Mikosz. Jeszcze w międzyczasie Mikosz pracował w polskim gigancie, czyli grupie S K I. I tam kiedyś oczywiście pracował w bankowości, bo był członkiem Rady Nadzorczej Eurobanku, czyli jednym z większych banków na terenie Polski, który aktualnie już niestety tam nie działa.
Nowy prezes ma naprawdę wiele pomysłów na naprawę umierającego organizmu pocztowego. Ale nie dziwmy się, pomysłów jest wiele, bo ze względu na ogrom pracy, jaki trzeba wykonać, tych pomysłów musi być wiele. Pierwszym elementem tej wykreślanki, zwanej inaczej naprawą spółki, o której każdy z nas słyszał, jest dosłowne wykreślanie albo brak tego kreślenia na nowej umowie z pracownikami poczty. Blisko dziesięć tysięcy ludzi odeszło z powodu dobrowolnych zwolnień. Program zwolnień ma zwiększać cash flow poczty i być łykiem tlenu w całym organizmie. Jak sam Mikosz określa to na podstawie swoich doświadczeń. Naprawa poczty przypomina trochę naprawę samolotu w trakcie lotu. Najważniejszym elementem samolotu, jak i poczty, jest jego silnik. W poczcie silnikiem tym jest przestarzały system informatyczny, na którym pracuje cała firma. System centralny firmy jest z dwutysięcznego roku. Większość komputerów, na których pracują frontowi pracownicy poczty, czyli w okienkach, ma system operacyjny z dwa tysiące siódmego roku. Tutaj można podnieść argument o niezawodności, ale znika on od razu przy tym, gdy Sebastian Mikosz mówi, że system przestał być wspierany w dwa tysiące trzynastym roku. Przestarzała technologia wpływa bezpośrednio na user experience. Kolejki i poczta to już prawie synonim. Nie tylko wszechobecne kolejki tworzą zły P R Poczcie Polskiej. Robi to także kawałek kartki. Awizo to zwykły kawałek kartki informujący nas o tym, że trzeba odebrać polecony list poczty. I to osobiście. Ale czasem awizo dostajesz mimo tego, że byłeś obecny w domu. Pewien znany pieśniarz, Taco Hemingway, nagrał nawet o awizo piosenkę. Sam prezes zauważa problem negatywnego P R-u awizo. Gdy nie dostarczysz jednego procenta listów w danym dniu, to każdy o tym powie. Ale nikt nie napisze o tym, że dostał list na czas, tak jak się tego spodziewał. Na ratunek poczcie mają przyjść nowego rodzaju automaty, w których będzie można załatwić niektóre podstawowe sprawy. Problem kolejek ma być także bardziej spłycony przez system e-doręczeń, który wprowadza nasze państwo, a którego Poczta Polska ma być głównym operatorem. Dodatkowo problem słynnej kolejki samemu ma się zmniejszyć ze względu na to, że rynek listów coraz mocniej i szybciej się kurczy. Rocznie rynek kurczy się o jakieś sześć do siedmiu procent, a za kilka lat może być to nawet dziesięć procent. Prezes Poczty Polskiej, która aktualnie obsługuje dziewięćset milionów listów rocznie, spodziewa się, że w ciągu najbliższych pięciu lat liczba listów spadnie do dwustu milionów rocznie. Więc co za tym idzie, przychody z tego segmentu również spadną. Ale dzięki Mikoszowi poczta ma być na to gotowa i ma stać stabilnie na kilku solidnych filarach, takich jak nieruchomości, handel, usługi kurierskie, bankowość czy różne usługi finansowe albo ubezpieczeniowe. Ale idźmy po kolei. Sebastian Mikosz planuje wiele zdziałać w sektorze nieruchomości. Poczta Polska ma wiele wspaniałych i wielkich placówek w całej Polsce. Ale jak mówię w całej Polsce, to mówię dosłownie w całej Polsce, bo mam na myśli to, że jest ona obecna w każdej z dwóch tysięcy czterystu siedemdziesięciu dziewięciu gmin w naszym kraju. Tak szeroki zasięg i dotarcie do klienta wnosi naprawdę ogromny potencjał. Poczta Polska jest jednym z największych właścicieli nieruchomości w naszym kraju.
Jednak firma w żadnym stopniu nie wykorzystuje tego potencjału, a nowy prezes ma w głowie wielką wizję utworzenia galerii pocztowej. Nazwa bardzo ładna i bardzo ładne ma ona założenie. Galerie pocztowe mają skupić się wokół lokalnych społeczności oraz ich potrzeb. Gminy oraz lokalni urzędnicy i mieszkańcy mają organizować wydarzenia albo urządzać tam domy kultury. W galeriach mają powstawać także lokalne butiki oraz sklepiki, bo dla lokalnych mieszkańców małych wiejskich gmin poczta jest nie tylko miejscem, gdzie odbiera się paczki i listy. Jest ona miejscem spotkań. Ale znając życie, to pewnie nie zabraknie tam ani żabek, ani kebabu, bo to obowiązek. Mikosz dodatkowo chce, aby poczta jeszcze mocniej rozwinęła się w sektorze paczkowym, którym Poczta Polska już dawno odpadła. Chyba celowo pomijała ten rynek. Jednak fuzja z Orlen Paczką ma wiele zmienić. Wspólna sieć Orlen Paczki oraz Poczty Polskiej może naprawdę nieźle namieszać na rynku. Takowa sieć będzie liczyć trzydzieści tysięcy punktów w całym kraju. Orlen Paczka ma aktualnie ponad siedem tysięcy automatów paczkowych. Dodatkowo firma podjęła współpracę o współdzieleniu automatów paczkowych oraz punktów z G L S-em, czyli międzynarodowym gigantem. Za to Poczta Polska ma dostęp do wielu punktów, które znajdują się w sklepach takich jak Groszek, Delikatesy Centrum, Lewiatan czy Żabka. No i oczywiście są jeszcze automaty Poczteksu oraz poczty na terenie każdej gminy. Sieć ta ma naprawdę ogromny potencjał zasięgowy, zwłaszcza na ekspansję w innych krajach. A ekspansja jest normalnym torem rozwoju, ponieważ polski rynek kurierski jest jednym z najlepiej rozwiniętych na terenie Europy. To u nas jest najlepszy user experience dla klienta i to my wyznaczamy standardy, których inne kraje dopiero się uczą. Poczta Polska ma mieć także jeszcze kilka innych kluczowych usług, które mają dużo zarabiać. Jednak wiadomo to już nie od dziś, bo na poczcie sprzedawane są różne rzeczy, takie jak herbaty czy książki. Poczta nie zamierza z tego rezygnować, bo po prostu jest to opłacalne. Prezes poczty na dowód podkreślenia, jak ważny jest handel, mówi o pewnej historii, jak w jeden dzień i to jedna osoba wykupiła cały zapas olejków na komary. No i zgadnijcie, kto na tym zarobił. Jednak ten słynny bazarek ma zmienić swój wygląd na bardziej nowoczesny. Placówki mają ulec przebudowie, ich wygląd ma przypominać trochę ten włoski. Placówki mają stać się miejscem z każdą usługą finansowo-ubezpieczeniową. Poczta ma dalej pozostać wielkim bankiem, który obsługuje miliony ludzi. Dodatkowo pocztowe ubezpieczenia, które nazywają się teraz agroubezpieczenia, mają jeszcze bardziej rozwinąć swój zasięg i stać się kolejną ważną odnogą biznesu. A przekazy pieniężne, rent oraz konwoje pieniędzy mają dalej być w modzie, ponieważ poczta ma w nich dziesiątki lat doświadczenia i szkoda byłoby tego nie wykorzystać. Dodatkowo po spółce krąży legenda o ogromnej półce na pomysły, jak naprawić firmę i jak wprowadzić różne nowości dla klienta. Półkę tę chce wyczyścić prezes Mikosz. Miejmy nadzieję, że półka zrobi się pusta, a my dzięki tym pomysłom będziemy mogli wreszcie normalnie korzystać z usług Poczty Polskiej, za które każdy z nas, ja i ty, płacimy.
Jeżeli spodobał Ci się ten materiał, zobacz ten tutaj. No i nie zapomnij zasubskrybować. Widzimy się w następnym odcinku. Arrivederci.